To jest dramatyzowana, fabularna opowieść. Wszelkie wątki o nadużyciach, zdradzie, finansowym rozkładzie czy manipulacjach są częścią fikcyjnej narracji i nie należy ich traktować jako udokumentowanej prawdy o rzeczywistych osobach lub instytucjach. Prolog, upadek symbolu, musisz zapłacić, nagłówek krzyczał z ekranów, a za nim szedł wstrząsający obraz, człowiek, który przez lata był symbolem odkupienia i służby, wyrzucany z własnej świątyni. Książę Harry, niegdyś ludowy książę, który przekształcił swoje rany w misję, stał teraz w lodowatej sali narad w Londynie, z twarzą pokrytą bladym cieniem upokorzenia. Jego dzieło, Invictus Games, zamiast być pomostem do uzdrowienia, stało się epicentrum oskarżeń, nieufności i rozpadu. W tle nie słychać już potężnych oklasków, nie ma uśmiechów weteranów. W ich miejsce pojawił się zimny papier, krótki list i wyrok: twoja rola w fundacji Invictus Games dobiegła końca. Powód? Oszałamiające zarzuty, niewłaściwe zarządzanie 50 milionami dolarów, zdrada zaufania tych, dla których gra miała być ratunkiem, i rozpad przywództwa, które kiedyś dało im sens. Rozdział pierwszy. Narodziny celu. Wszystko zaczęło się daleko wcześniej, gdy świat wciąż dochodził do siebie po dekadach wojennych konfliktów w Iraku i Afganistanie. Powracający żołnierze wracali do domów połamani, z niewidzialnymi bliznami, zapomniani przez system. W tym pustym międzyczasie książę Harry stanął naprzeciwko, nie jako kogoś z królewskiego dworu, lecz jako jeden z nich. W mundurze, jako kapitan Wales, zobaczył cierpienie, poznał ciszę za kulisami oficjalnych ceremonii i postanowił działać. Narodziła się idea Invictus Games, międzynarodowa impreza sportowa adaptowana dla rannych, chorych i poszkodowanych weteranów, coś więcej niż rywalizacja.
To miało być uzdrowienie, uznanie, przywrócenie godności. Pierwsze igrzyska w 2014 roku w Londynie eksplodowały w sercach społeczności. Wózkowa koszykówka, wioślarstwo halowe, siatkówka siedząca, ludzie płakali, wiwatowali, klaskali na stojąco. Harry nie był tylko twarzą, był duszą. Opuszczał scenę, by napić się piwa z uczestnikami, przytulić rodziny, dzielić się własnymi demonami. Nie było bariery między księciem a żołnierzem. Tam, w błocie i zmęczeniu, znalazł własną koronę, nieodziedziczoną, lecz wykutą przez trud i empatię. Invictus się rozwijało, Orlando, Toronto, Sydney. Partnerstwa rosły, dotacje, rozpoznawalność. Ale im większy był zasięg, tym większa stawała się złożoność. Z pasji powstała maszyna, logistyka, polityka, finanse, oczekiwania. Harry, choć nadal serce projektu, został wciągnięty w zupełnie nową rolę strażnika reputacji, zarządcy finansowego, dyplomaty. Nie był już tylko żołnierzem, musiał przywdziać zbroję odpowiedzialności, rozdział drugi, pęknięcia w rdzeniu. Na początku zmiany były subtelne. Zmienił się ton komunikatów, zbudowała się bardziej lśniąca, nowoczesna narracja. Kiedy Meghan Markle pojawiła się obok Harry'ego, wielu widziało w niej powiew świeżości, kobieta z własnym językiem mediów, strategią narracyjną i hollywoodzkim wyczuciem. Ale wewnątrz fundacji zaczęły się szeptane obawy. Decyzje skręcały ku brandingowi, ekskluzywnym partnerstwom i planowanym wystąpieniom, które przypominały bardziej show niż autentyczne wydarzenie służące rekonwalescencji. Stare zespoły były odsuwane. Pojawiły się nowe twarze, wypolerowane, lojalne względem nowej wizji, Harry i Meghan, z backgroundem w mediach, w PRZ, w budowaniu wizerunku.
Misja zaczęła rywalizować z narracją. Weterani zaczęli czuć, że scenariusz nie zawsze pisze ich głos, ich historie były selekcjonowane, kadrowane, montowane pod wymogi emocjonalnego łuku. Z czasem autentyczność ustąpiła miejsca produkcji. Spotkania strategiczne przekształciły się z dyskusji o rehabilitacji na rozmowy o storyboardingach, wpływach i globalnym zasięgu. Weterani, ci sami, którzy kiedyś stawali ramię w ramię z Harrym, szeptali, że czują się wykorzystywani, że ich traumę sprzedaje się w kawałkach. Dawny, świetlisty projekt powoli tracił duszę. Rozdział trzeci. Audyt i ujawnienie. Wczesnym rokiem 2025 wewnętrzny sygnalista przekazał media części dokumentów. To, co początkowo było cichym niepokoju w kuluarach, zaczęło przybierać postać lawiny. Pojawiły się zarzuty, zawyżone koszty, nagrody dla powiązanych firm, niejasne wydatki i przede wszystkim ogromna luka w alokacji funduszy, ponad 50 milionów dolarów nie pasowało do oficjalnych raportów. Ktoś, kto miał być strażnikiem misji, nie tyle ją zniszczył, co pozwolił, by została przeobrażona przez mieszankę ambicji, rozgłosu i słabej kontroli. Zlecono dogłębny audyt. Zespół zewnętrzny, działający dyskretnie, przebrnął przez setki dokumentów, wnioski grantowe, raporty wydatkowe, przelewy, umowy z dostawcami. Wyszło na jaw, że znacząca część środków była przeznaczana na niejasne media coordination, brand development, czy płatności do firm zarejestrowanych na wirtualnych adresach. Pojawiły się duplikowane płatności za te same usługi, luksusowe podróże dla szczególnych gości, wydatki medialne wpisane w budżet fundacji, które, zgodnie z wewnętrznymi ustaleniami, powinny być pokrywane przez komercyjne ramiona, NAP. Media Archewell. W sumie ponad 18 milionów dolarów trafiło na konta, których cel nie był w pełni uzasadniony.
Harry nie był oskarżany o defraudację w czystej postaci, ale jego nazwisko pojawiało się w licznych łańcuchach mailowych zatwierdzających duże wydatki bez krytycznego nadzoru. Zamiast pytać, ufał. Zamiast pilnować detalu, delektował się wizją. Część członków zarządu próbowała go bronić, tłumacząc zamazywanie granic ewolucją przekazu w nowej medialnej erze. Inni trzymali się jednego. Obietnica transparentności została złamana, rozdział 4, konfrontacja. To wydarzyło się pewnego zimnego, deszczowego poranka. Szkło sali narad dudniło od kropel, wewnątrz atmosfera była gęsta, jakby każdy oddech ważył. Harry wszedł, wyglądający zmęczony, błądszy niż zwykle. Nie było kamer, tylko stara, znająca historię relacji cisza. CEO fundacji, człowiek, który przeszedł z nim tę drogę od początku, otworzył plik. Nie było dramatyzmu, była zebrana, nieubłagana prawda, liczby, terminy, kontrakty, powiązania. Książę słuchał, nie przerywał. Z każdą kolejną pozycją, z każdym niejasnym wydatkiem, z każdym powiązaniem do komercyjnych przedsięwzięć, cień opadał głębiej. Gdy CEO postawił słowo odpowiedzialność na stole, Harry próbował się bronić, próbowałem utrzymać misję przy życiu. Musieliśmy ewoluować, żeby przetrwać. Gdyby nie kamery, nikt by o nich nie pamiętał. W odpowiedzi padło, nie zamieniłeś misji na rozwój. Zamieniłeś ich w content. Słowo content wisiało jak trucizna. Propozycja była prosta i brutalna, odsunąć go. Nie tylko w cieniu, lecz publicznie. Zawsze będziesz założycielem, usłyszał, ale nie jesteś już częścią jej przyszłości.
Harry wstał, zabrał plik, wyszedł bez krzyku, bez dramatycznego gestu. Zamknęły się za nim drzwi. W sali pozostała cisza, nie triumf, nie ulga, tylko ciężar zniszczonej wspólnej troski. Rozdział 5. Rozłam i pytania. Zanim media faktycznie zebrały się na zewnątrz, w korytarzach już rozchodziły się szepty, ile z tego naprawdę było jego? Ile z tego wynikało z wpływu Meghan? Kobieta, która nie miała formalnego tytułu w fundacji, stała się cieniem za kulisami, strategiem narracji, pośrednikiem w personalnych zmianach kadrowych, kreującą ton, wybór historii, a nawet zarys dramaturgii. Z czasem jej obecność przestała być subtelną inspiracją, a zaczęła wyglądać jak cisza decydowania. Obserwowano przesunięcia, zaufani wolontariusze marginalizowani, ich miejsca zajmowali ludzie zbliżeni do nowego kierunku, specjaliści od wizerunku, influencerzy, osoby o rozmytych lojalnościach między Archewell a Invictus. Pojawiły się spotkania produkcyjne, które nie były w pełni uzgadniane z zarządem, materiały miały być oscarowe, a traumatyczne momenty przekształcane w emocjonalne punkty kulminacyjne bez pełnej zgody uczestników. A kiedy audyt zaczął wskazywać na finansowe powiązania między medialnymi przedsięwzięciami a fundacją, etyka przestała być tylko wewnętrzną debatą. Czy to była modernizacja, czy ciche przejęcie? A jeśli było przejęcie, czy zostało zaplanowane, czy wynikło z niekontrolowanej mieszanki wpływów i ambicji? Rozdział 6. Głośny upadek. Gdy wyciekł skrócony raport, świat zareagował jak wyprowadzone napięcie, eksplodował. Nagłówki: zniknęło 50 milionów dolarów z Invictus, książę Harry w epicentrum skandalu, Netflix i nieodpowiedzialność.
Weterani czuli się zdradzeni, społeczeństwo oszukane. Zaufanie, które budowano latami włożone w jednego człowieka, wydawało się przekształcać w pytanie, czy użył ich do budowy własnej marki? Czy to on, czy to system, który pozwolił, by ich historie zostały sprzedane jako narracje? Cisza Harry'ego była interpretowana coraz bardziej jako unikanie. W pałacu napięcia rosły. Król Karol, wedle insajderskich doniesień, postrzegał to jako upadek nie tylko rodziny, lecz symbolu odkupienia. Książę William patrzył ze wstrząsem, to, co było bratem odkupieniem, stało się jego nową rysą. Darczący fundację darczyńcy wstrzymywali środki. Sponsorzy wycofywali się. Organizacje weteranów publicznie dystansowały się, niektórzy wydawali ostre oświadczenia o komercjalizacji ofiar i zagubieniu misji. Serce marki, uzdrowienie, stało się tłem dla wojny narracyjnej, zakończenie w ruinie i w zawieszeniu. Tego, co pozostaje, nie da się łatwo sklasyfikować, nie ma czarno-białego zła, nie ma jednego bohatera. Jest zniszczone dziedzictwo, rozdarte zaufanie i pytania bez jednoznacznej odpowiedzi. Co dalej z Fundacją Invictus Games? Czy misja, która narodziła się z wojennych gruzów, może się odbudować, czy została zniekształcona na zawsze przez mieszankę ambicji, mediów i niekontrolowanego wpływu? Jaka jest rola tej jednej pary w tym, co się stało, partnerów, którzy myśleli, że pomagają, czy raczej przekształcają? To historia nie tyle o upadku księcia, co o żołnierzu, który stracił kompas, o ruchu, który został zdradzony przez własną ekspansję, o społeczności, która poczuła się wykorzystana w imię większego celu. Jeśli jesteś gotowy, zaczynamy, nie od końca, lecz od początku, od piasku Afganistanu, od wojskowego munduru, od człowieka, który postanowił naprawić świat, zaczynając od tych, których świat już porzucił.